Witam Państwa. Dziś chciałbym, abyśmy zajęli się problemem fikcyjnych protokołów z zebrań współwłaścicieli nieruchomości, bądź to wspólnot mieszkaniowych, bądź spółdzielni mieszkaniowych. Jest to poważny problem, bo takie fikcyjne protokoły są w sądach używane jako dowód w sprawach, by dowieść, że na przykład nigdy nie poruszano danego problemu na zebraniach wspólnoty, nie zadawano pytań, a w zasadzie wszystko było zawsze akceptowane przez współwłaścicieli nieruchomości, czyli jakby dowieść pewnej tezy, że ci ludzie tak chcieli, ci ludzie akceptują taki stan rzeczy. I dalej patrząc, że skoro chcącemu nie dzieje się krzywda, zatem tak naprawdę sąd nie ma jakby wielkiego interesu w rozwiązywaniu sporu pomiędzy jakąś tam jednostką, jedną osobą, która nagle obudziła się i coś tam zarzuca tym biednym, starszym ludziom i tej firmie biednej, która tak w pocie czoła próbuje administrować budynkiem. Zdarza się, że członkowie zarządu sugerują powołanie protokolanta, wyznaczają nawet pracownika swojej firmy do protokołowania. Bądź pracownika firmy administrującej, bądź zarząd wspólnoty mieszkaniowej wybiera taką osobę. I tu oczywiście pojawia się problem, no bo jak zapisać długopisem na kartce papieru wszystkie wypowiedzi, no i to później daje możliwość do tego, aby powiedzieć, że czegoś się tam nie usłyszało, dlatego nie ma w protokole, bądź tak naprawdę się nie pamięta. Oczywiście jest na to bardzo proste rozwiązanie. Dlatego jeśli interesuje Cię temat fikcyjnych protokołów zebrań, daj lajka pod tym filmem. Będziemy wiedzieli, że ten temat Ciebie interesuje. Ponadto pozwoli nam to wypozycjonować ten film. Także kciuk do góry, tak jak na Facebooku, jeśli interesuje Cię ten temat. Ok, zatem zgodnie z artykułem 286 kodeksu karnego, kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzania własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzania jej w błąd, czyli oszustwa, jeżeli jest umyślne, albo wyzyskania błędu lub niezdolności do należytego pojmowania przedsiębranego działania, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. I tutaj kodeks karny owszem reguluje taką sytuację, tylko w pierwszej kolejności poszkodowany musi zdać sobie w ogóle sprawę z tego, że został wprowadzony w błąd i jeszcze musi udowodnić, że było to celowe, umyślne wprowadzenie w błąd, czyli oszustwo. Żeby zapobiec wszelkim próbom nadużyć i zwykłemu bałaganowi na całym świecie jako standard wprowadza się możliwość rejestracji przebiegu zebrań. I teraz, jeżeli chodzi o wspólnoty mieszkaniowe, spółdzielnie mieszkaniowe, ustawodawca uregulował, że przynajmniej raz w roku musi odbyć się musi się odbyć zebranie współwłaścicieli nieruchomości. I na tym zebraniu przedstawiane jest sprawozdanie zarządu z działalności za dany rok, przedstawiany jest budżet na rok przyszły. Zarząd bądź zarządca otrzymuje absolutorium bądź nie otrzymuje absolutorium. I to są takie główne powody zwoływania zebrania. Owszem, jest jeszcze jeden obowiązek, z którego bardzo często zarząd, zarządca się nie wywiązuje. Otóż przynajmniej raz w roku, poza sezonem grzewczym, powinien zostać zatwierdzony co roku regulamin naliczania kosztów ogrzewania. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę co roku zmienia się ustawodawstwo, zmieniają się stawki Może dojść do tego, że zmieniają się jakieś warunki techniczne, czyli na przykład wymieniane są kaloryfery, powstają dodatkowe lokale w częściach wspólnych. Dlatego dla bezpieczeństwa raz w roku także powinna być taka uchwała podejmowana. Fikcyjny protokół z zebrania to problem wielu wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. Dlatego najważniejsze jest, aby w przyszłości, już niedalekiej, zapobiec przedstawieniu Wam takiego fikcyjnego protokołu, a można to zrobić zgłaszając podczas zebrania chęć rejestracji dźwięku. I wtedy będziecie tak naprawdę wiedzieli, czy zarząd, zarządca chce działać w sposób transparentny, czy może właśnie zależy mu na tym, aby wszystko odbywało się tak jak zwykle. Rejestracja dźwięku jest standardem na całym świecie wszelkiego typu zebrań. Posłowie w Sejmie są też nagrywani, rozprawy w sądach, spółki, kiedy odbywa się zarząd, też nagrywają przebieg zebrania. Jest to w interesie tak naprawdę wszystkich, aby rejestrować dźwięk. Także jeżeli ktoś nie wyraża dźwięku, nie wyraża zgody na nagrywanie, po pierwsze można mu zaproponować sposób komunikacji, który na przykład na piśmie. Jeżeli chce wyrazić swoją opinię, może na piśmie skierować do zarządu podczas zebrania swoje pytanie i jego głos nie będzie nagrany. Oczywiście to, czy ktoś będzie nagrywał, czy nie, to jest jego prywatna sprawa, więc tak naprawdę każdy może nagrywać przebieg tego zebrania współwłaścicieli nieruchomości i na przykład na podstawie tego nagrania sporządzić stenogram. I taki stenogram już będzie mógł być przedstawiony jako dowód dokonania przestępstwa, poświadczenia nieprawdy przez zarząd, zarządcę, jeżeli się tego dopuszczą. Okej.
Jeżeli podobał Ci się ten materiał, jeżeli uważasz, że jest przydatny, daj lajka, kciuk w górę. W komentarzu możesz napisać pytania dotyczące tego rejestracji dźwięków, zwłaszcza teraz w dobie pandemii, kiedy nie wszyscy będą mogli uczestniczyć w zebraniu, kiedy tak naprawdę można by było przeprowadzić głosowanie online. Można by było taką wideokonferencję zrobić i wtedy każdy mógłby się z przebiegiem całym zebrania zapoznać i zagłosować na przykład zgodnie z własną wiedzą i wolą. Natomiast wydaje mi się, że tylko zarząd, zarządca, który działa w sposób transparentny, uczciwy, wyjdzie z taką inicjatywą. Dlatego tutaj główna inicjatywa powinna być po stronie współwłaścicieli nieruchomości, którzy powinni wnioskować po pierwsze o nagrywanie przebiegu, rejestrację dźwięku oraz można też przeprowadzić taką wideokonferencję. Ok, napiszcie w komentarzach, czy u Was na zebraniach współwłaścicieli nieruchomości nagrywacie przebieg zebrania, czy nie. Możecie napisać tak, nie. Dajcie suba, jeżeli Wam ten temat się spodobał, bo już niebawem pojawią się kolejne materiały. Dziękuję, do usłyszenia.